Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie z San Francisco. Przyleciałem wczoraj do San Francisco z Las Vegas, ale niestety podczas podróży jakoś się przeziębiłem. Zaczęło mnie nagle w samolocie boleć gardło, zacząłem mieć katar, no i dzisiaj się czuję trochę do dupy, więc trochę szkoda, bo chciałbym sobie złazić wzdłuż i wszerz do San Francisco, a trochę nie bardzo mam sił. Tak wygląda hostel mój. Bardzo, bardzo przyjemne miejsce. <laughs> Mimo że nie wygląda na filmiku, to naprawdę jest to klimatyczne miejsce. A tymczasem prawdopodobnie się przejadę do słynnego więzienia Alcatraz. I potem wracam z tego więzienia Alcatraz i idę do łóżka leżeć. No to rozpoczynam eksplorację San Francisco. Co prawda jestem przeziębiony, boli mnie głowa, boli mnie gardło, no ale przecież nie będę siedział w hotelu. To znaczy w hostelu. A to jest mój hostel, o ten budynek. Niesamowicie klimatyczne miejsce. Jeden z fajniejszych hosteli w ogóle, w jakich kiedykolwiek byłem. I najfajniejszy, w jakim byłem jak do tej pory w Ameryce. Uliczki San Francisco są całkiem urokliwe. Taka architektura starsza. A tutaj, jak widać, jest zjawisko takie powszechne w Ameryce, czyli bezdomni. To jest w ogóle szokujące. Bezdomni leżą tutaj prawie wszędzie. Każda ulica praktycznie. Tak to jest w San Francisco na początku stycznia. czwartego stycznia dzisiaj mamy. Jak widać, jestem opatulony, a to dlatego, że jest tu po prostu zimno. No i na dodatek pada. Także piękne palmy są wkoło, jak widać, ale aura pogodowa nie jest taka, jakby te palmy wskazywały, że jest gorąco i można sobie drinka pod palmą pić. Nic z tych rzeczy. O, a tutaj jest Ocean Spokojny. Gdyż San Francisco leży tuż nad brzegiem Oceanu Spokojnego. A tu się toczy zwykłe życie w San Francisco. Ludzie sobie, autobusy sobie jeżdżą, ludzie sobie gdzieś chodzą. No i dupa, nie będzie dzisiaj wycieczki do Alcatraz, ponieważ zamknięte jest. Dzisiaj są odwołane wycieczki. Tam jest prom płynący do Alcatraz. Dzisiaj są odwołane i to nie ze względu na deszcz, natomiast są, jest sztorm, ze względu na sztorm odwołali. No niech wreszcie przestanie padać. Niech wreszcie ta mrzawka przestanie lecieć z nieba. Już się robię całkowicie przemoczony powoli. Także muszę jednak spadać do hostelu, bo przemoknę do samych gaci. I tak sobie spędzam dzień dzisiaj w tym hostelu, ponieważ trochę się przeziębiłem, a poza tym pada. Nic nie robienie też czasami jest częścią podróżowania. Prawie każde większe miasto ma swoje Chinatown. I nie inaczej jest San Francisco. Właśnie się przemieszczam po Chinatown, już się robi powoli ciemno. I nareszcie przestało dzisiaj padać. A tak to oczywiście te jakieś dekoracje chińskie zawsze są takie same, jakieś czerwone tutaj bombki czy cokolwiek to jest. I tak sobie idę w poszukiwaniu sklepu spożywczego. Jest jakiś H Mini Mart. Ha, ha, ha. Może będzie w środku zabawnie.
Ale nie, jakby nie było, ja potrzebuję czegoś do picia. No i w H H sklepie udało mi się kupić chiński napój śliwkowy. Może uleczy moje przeziębienie. Tak wygląda chiński napój śliwkowy. Sour Plum Juice. Pogadałem sobie przez chwilę z panem ekspedientem po chińsku. Znaczy ja znam tylko trzy słowa po chińsku, ale ich użyłem. Jestem teraz w mieście San Rafael. To jest takie małe miasteczko niedaleko San Francisco. Tuż obok jest polski akcent. Polish Nail Spa. No i to miasteczko San Rafael to jest nic ciekawego. Zupełnie, zupełnie nijakie miasteczko niedaleko San Francisco. I tak mógłbym je określić. Miasteczko nijakie. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj w San Francisco piękny piątek, który być może będzie słoneczny, ale przynajmniej nie pada dzisiaj. Jest to trzeci dzień, kiedy jestem w San Francisco i wreszcie nie pada. Dlatego też kieruję się w stronę promu do Alcatraz, a po drodze natrafiłem na coś takiego. O to duże, tego dużego. Przedwczoraj jak tu byłem, tego dużego nie było. Tego czegoś dużego. Naprawdę wycieczkowiec prom jest imponujący, tak jak się podejdzie blisko do tego. A tutaj znowu jestem w tym samym dokładnie miejscu, gdzie byłem dwa dni temu, tylko że wtedy lało i mnie przemoczyło. Teraz nie pada. A ja tymczasem idę na prom do Alcatraz. Chcę zobaczyć kwatery Ala Capone i innych sympatycznych postaci. Tak wygląda San Francisco widziane z więzienia Alcatraz. Z prawej strony słynny most Golden Gate. No i tutaj budynek Alcatraz. Więzienie zostało zamknięte w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym którymś roku ze względu na koszty. Bo się zaczęło powoli rozsypywać i wszystko było tutaj trzy razy droższe niż w zwykłym więzieniu, bo trzeba było dostarczać drogą morską. No to jestem w celi w Alcatraz. Jakie to jest małe pomieszczenie. Są takie stoliczek i niby krzesełko. Zlew, kibelek, półka i normalnie w tym miejscu jeszcze jest małe łóżko. I tyle. A niektórzy tu spędzali dwadzieścia lat nawet. A tu podobno więźniowie podłączali słuchawki i mogli radiowęzła słuchać od lat pięćdziesiątych. Ciekawostka taka, że była tutaj ucieczka. Więźniowie wydrążyli dziurę w tych kratkach wentylacyjnych. Legenda głosi, że były to dziura wydrążona łyżeczkami z kuchni, ale to nieprawda, bo mieli odpowiedni sprzęt do tego, gdzieś tam ukryty. To naprawdę fajna mieścina to San Francisco. Takie tu są przepiękne widoki.
Tu jakieś wzgórze, gdzie jakieś wille. A tutaj wille więźniów, ale to kiedyś. Więzienie zamknięte w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym którymś. Podobno w San Francisco jest bardzo fajna pogoda cały czas. A tak jak teraz ja tutaj jestem, że dwa dni padało non stop, to jest anomalia pogodowa, bo jakiś cyklon był. Tutaj na załączonym obrazku można zobaczyć, dlaczego wczoraj i przedwczoraj nie mogłem pojechać do Alcatraz, znaczy popłynąć promem. Bo tu szalały sztormy. Potężne wichury. Jadę ja sobie na, na lotnisko, bo wracam już do Polski. A tutaj bezdomny sobie leży. No leży sobie chłopaczyna na przystanku i sobie śpi. Amerykański sen. W każdym bądź razie ja sobie już wracam do Polski.
San no nie bardzo, Francisco pali frana. Jestem w San Francisco, pogoda tu przejebana. Miało słońce być piekące, jest jakaś maniana. Wielki podróżnik musi zmienić swojego plana. Tak, wyspa Alcatraz miała być zwiedzana. Ciągle leje sztorm, szaleje, no jakiś kurwa dramat. Teleport do portu, wyprawa promem odwołana. Do dupy ta pogoda tutaj tak tu pada non stop od rana, więc wracam do hostelu, brakuje mi celu. O, przestało padać, myk, jestem w San Rafaelu. Wcześniej byłem w Chinatown, kupiłem sok śliwkowy. Tam sklep po drodze wpadnę, co w środku opowiem ja. Wchodzę do sklepu Chińczyka, spotykam, czy ma coś do picia Chińczyka. Ja pytam, tak mam Chińczyk na to sok śliwkowy, chwytam, to się się i zajdę ze sklepu, ja zmykam. Właśnie tak. Wreszcie nadszedł piątek, deszcz to już czasy minione. Pędzę promem do Alcatraz, Al Capone zbić pionę. Snuję się tu po tym pierdlu, wszędzie tu cele te niewypełnione. Al jak Alcatraz, al jak Al Capone. Wszędzie szukam, nigdzie nie ma, no gdzie ten mój znajomek? Dobra, to wracam do Polski, kończę te rapy, na razie ziomek. Dobra, to wracam do Polski, kończę te rapy, na razie ziomek, ta.